Cześć, witajcie w serii Idziemy na rekord. Dzisiaj wracamy do piłki w grze. Pewnie wielu z Was tęskniło się już za grą w piłkę w grze przy stawce złotych. To jest właśnie ta gierka, gdzie w serii Idziemy na rekord w odcinku piątym wygraliśmy tysiąc złotych. I patrzcie, w tej chwili saldo to już dwieście sześćdziesiąt cztery złote. No ale od tamtej pory ani razu nie musiałem doładowywać konta. No ale może czas wygrać coś większego, żeby uzupełnić trochę to konto, bo już mamy tylko, jak mówię, dwieście sześćdziesiąt cztery złote w tym momencie. Dziś sobie pięćdziesiąt złotych dwa razy, czyli tak typowo. W serii Idziemy na rekord gramy zwykle właśnie za około sto złotych, więc dzisiaj będą to dwa losy w piłce w grze znowu za pięćdziesiąt złotych. Jest też promocja dzisiaj. Tak, dzisiaj jest promocja, jesteśmy po meczu, gdzie Polska przegrała tutaj niestety mecz. No ale mam nadzieję, że mi pójdzie lepiej. Bonus dziesięć złotych jest tak, jeżeli się wyda mi pięćdziesiąt złotych właśnie w tą gierkę, piłka w grze. Więc dycha wróci do mnie, ale przydałoby się też wygrać coś. Płacimy pierwszy los pięćdziesiąt złotych. Saldo startowe dwieście sześćdziesiąt cztery i uwaga, już jest dwieście czternaście. Więc pierwszy los zakupiony. No i jak zwykle będziemy szukać tutaj trzech takich samych symboli. Przynajmniej trzech takich samych symboli. Albo złoty gol, czyli bonus złoty gol. Trzeba znaleźć taki właśnie bilet. Albo szukamy trzech Robertów Lewandowskich. To też będzie bonus dogrywka. No i zaczynamy od koszulki Lewandowskiego. Buty. Piłka w grze. Piłka. Druga piłka. No i mamy na przykład drugą piłkę i widzicie trzy piłki to jest razy dwadzieścia, czyli byłby tysiąc. A cztery piłki, no to dwa razy więcej, razy czterdzieści. No tak jest, że jeżeli się znajdzie cztery takie same przedmioty, to jest dwa razy więcej płatne niż jakbyśmy znaleźli trzy takie same symbole. Ale przynajmniej trzy trzeba. Mamy też dwa razy buty, już jak widzimy. Jest pierwszy symbol Roberta Lewandowskiego, czyli mamy też jakąś tam małą szansę już na ten bonus.
Gwizdek. Jest druga koszulka. A koszulki są świetnie płatne. Jakbyśmy znaleźli taką trzecią koszulkę, to byłoby tu prawdziwe wow. No ale idziemy dalej. Puchar, czyli ten najlepszy przedmiot, najdroższy. Tu można wygrać główną wygraną, ćwierć miliona. Gdybyśmy znaleźli cztery takie puchary. Jest drugi gwizdek. Patrzcie, jest drugi gwizdek. No mówię, dają dziś bonus dziesięć złotych, ale żeby to był faktyczny bonus, taki odczuwalny, no to trzeba też wygrać sto złotych, tak żeby pokryć koszty gry i wtedy bonus to już byłby bonus. Gdybym nic tutaj nie wygrał, no to byłby minus dziewięćdziesiąt złotych, nawet po tym bonusie. Mamy pierwsze rękawice. Też już mówiłem to chyba nie raz, ale grając w tą piłkę w grze za pięćdziesiąt złotych, mamy tak naprawdę, grając dwoma losami, mamy sześć szans na dziesięć, że obydwa losy będą puste, a cztery szanse na dziesięć, że wygramy tutaj cokolwiek, czyli przynajmniej te pięćdziesiąt złotych. Więc sześć na dziesięć, czyli, czyli sześćdziesiąt procent około szans, że nic nie wygramy. No tak to zawsze wygląda. Coś za coś po prostu. A w tym momencie jesteśmy o włos od jakiejś wygranej, ale też o włos od przegranej pięćdziesięciu złotych. Więc ostatni symbol i zobaczymy, co się stanie. Puchar drugi. No, no i przegraliśmy pięćdziesiąt złotych, ale próbujemy. Próbujemy do końca. Największe szanse są, jak mówię, że obydwa losy będą puste. Ta szansa jeszcze bardziej się teraz zwiększyła przez to, że już pierwszy wiemy, że jest pusty. Ale mimo to mamy też dość, dość szansę na to, żeby coś wygrać. Żeby pobić rekord kanału, niewielka szansa, ale też jest dość duża. Więc yy, porównując do innych gierek chociażby, to jest naprawdę duża szansa. Gramy drugi los. No i saldo sto sześćdziesiąt cztery w tym momencie. Buty. Puchar.
Te puchary wcale mnie nie cieszą, powiem wam, bo szansa na wygranie głównej wygranej to jest, są, to jest tak niewielka. E, no, są rękawice. I jest drugi puchar. No to w tym momencie oczywiście mamy tutaj chrapkę na główną wygraną albo nawet na taką półgłówną <laughs> dwadzieścia, czyli tutaj dwa i pół tysiąca razy. To by było naprawdę, naprawdę coś. Ale szansa na to jest minimalna. Natomiast mamy dwa razy buty. No i tutaj z butów to można by coś wygrać. Zdecydowanie szansa jest dużo, dużo większa. Mamy dziewiątkę, mamy drugie rękawice. O, widzicie. Drugie rękawice mnie bardzo cieszą, bo no, no liczę tutaj właśnie na jakąś wygraną, a rękawice to dają wygraną właśnie pięćdziesiąt albo sto złotych. I szansa na to jest bardzo duża. No a teraz tutaj mamy symbole, które nam nic nie dają, jeśli cho-, bo są pojedyncze na razie. I piłka też właśnie jest po raz pierwszy dopiero i gwizdek też po raz pierwszy. Kartki po raz drugi. No więc tak, są rękawice, są buty, są kartki. Jest dobrze, mamy jeszcze ostatni rząd. Tutaj może być jakaś wygrana, myślę, że powinniśmy coś zobaczyć. No ale tym razem chorągiewka. Chorągiewka po raz pierwszy. Piłka po raz drugi. Piłka po raz drugi. Mamy dwa ostatnie symbole. Czy znowu będzie to przegrany los? Jest chorągiewka po raz drugi. Więc teraz powiem tak. Będą rękawice, będzie wygrana. Będą buty, będzie wygrana. Będą kartki, będzie wygrana. Będzie chorągiewka, będzie wygrana. Ale będzie na przykład gwizdek i już nie będzie wygranej. Będzie piłka, będzie wygrana. No zobaczymy. Gwizdek. No i mówiłem, będzie gwizdek, nie będzie wygranej i był gwizdek. Więc bardzo pechowo, niestety, po raz kolejny piłka w grze pokazała tutaj swoją ciemną stronę i niestety dwa losy to jest za mało, żeby coś wygrać, ale my trzymamy się założeń. Przegraliśmy po raz kolejny w tej gierce sto złotych. Widać, że ten tysiąc, który nam dała raz wygrać, teraz chce koniecznie zabrać sobie z powrotem, ale będziemy dalej próbować. Na pewno do tej piłki w grze będziemy systematycznie wracać. Może nie za każdym razem, żebyście się nie zanudzili tym, tą jedną gierką, ale no myślę, że raz w miesiącu będziemy wracać właśnie tutaj. Są duże szanse na pobicie rekordu tysiąca złotych. Za dzisiaj dziękuję, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć!